Cześć, witam Was z kolejnej górskiej wyprawy. Dzisiaj znowu zostaję na noc, a raczej zostajemy, bo idziemy tutaj z Krzysztofem i wchodzimy tam na Lochnagar. Robimy ogólnie pięć szczytów, pięć szczytów munro. Cała trasa liczy sobie według przewodników około dwudziestu dziewięciu kilometrów. Jednak z doświadczenia wiem, że pewnie wyjdzie ponad trzydzieści kilometrów. Dzisiaj postaramy się zrobić e, większą część trasy, czyli no około siedemnaście, może do dwudziestu kilometrów i tą krótszą część zostawimy sobie na jutro. Pogoda ma być rewelacyjna, chociaż jakieś tam chmury z tyłu widać. Miejmy nadzieję, że może jakiś zachód słońca uda się nagrać dzisiaj wieczorem i wschód słońca jutro rano. Zapraszam do oglądania. Widzimy się trochę wyżej. No i zaczynamy teraz zdobywać wysokość. Jesteśmy w tej chwili na siedmiuset trzydziestu metrach. Lochnagar, czyli pierwszy szczyt, ma ponad tysiąc sto, dokładnie nie pamiętam. Ogólnie piękne widoki dookoła. Jest taki przyjemny letni wietrzyk. Mam jeszcze kawałek między tymi dwoma wzgórzami. Wyjdziemy i już powinien się ukazać Lochnagar w całej okazałości.
Jestem teraz na takim trochę nieprzyjemnym podejściu po gruzowisku. Jak widać, po prostu sypisko dużych kamieni. No i tam jest szczyt Lochnagar, czyli pierwsza góra, na jaką wchodzimy dzisiaj. Myślę, że zaraz tutaj znowu się zacznie jakaś ścieżka, przynajmniej na kawałek. Będzie się szło nieco łatwiej. Uff, widoki są piękne. No i tam przed nami już widać szczyt. Wejście zajęło nam niecałe, no mamy niecałe dwie i pół godziny w tym momencie na budziku, czyli zanim dojdziemy do, do samej góry, będzie jakieś dwie i pół godziny. Krótka przerwa, coś zjemy i lecimy dalej. Plecaki zostawiliśmy tam trochę niżej, żeby się trochę odciążyć na to ostatnie podejście, bo i tak i tak będziemy się musieli tam cofnąć. Drugi szczyt jest gdzieś tam, w tamtą stronę.
Idziemy dalej. Trochę tutaj zawiewa na szczycie. Chwilę posiedzieliśmy, coś zjedliśmy i po wystygnięciu jednak zrobiło się trochę zimno, ale przejdziemy parę kilometrów i powinno znowu być ciepło. I dochodzimy do szczytu numer dwa. Carnahoir Bodia czy coś takiego. Przypomnę jeszcze raz. Nie mam pojęcia, jak się nazwy szkockich gór wymawia. Z galickiego brzmią one zupełnie inaczej niż potencjalnie wydawałoby się powinno się wymawiać. Także tak. A tam z tyłu widać Lochnagar. Zajęło nam dosłownie około czterdzieści minut, żeby przejść z jednego szczytu na drugi. No i nie będziemy się tu raczej zatrzymywać na dłużej. Lecimy dalej. Kawałek jeszcze mamy do przejścia. No, tymczasem. No i tutaj przed wejściem na trzeci szczyt musieliśmy znacznie obniżyć wysokość o jakieś sto pięćdziesiąt metrów. Także teraz znowu czeka nas dosyć strome podejście. Także tam gdzieś jest trzeci szczyt, na który będziemy wchodzić. Tam z tego co mi się... Tak, tam jest czwarty. No a tam z tyłu wystaje piąty, czyli ostatni. W tej chwili mamy zrobione czternaście kilometrów i myślę, że wejdziemy na trzeci, może na czwarty, albo zaraz przed czwartym gdzieś rozbijemy obóz. No i resztę trasy jutro.
Zaraz będziemy, teraz właśnie odbijamy, żeby wejść na trzeci szczyt. Zostawiamy plecaki? No, zostawimy plecaki, żeby było lżej. A tam na pewno są, nie widać, jestem pewien. Tam są po prostu setki jeleni na całym, na całym zboczu po prostu setki jeleni. Tam kolejne grupy. Tam jeszcze wyżej też. Coś niesamowitego. Tam kolejna grupa. Po prostu niesamowite. Szkoda, że nie mam aparatu, bo myślę, że z lepszym zoomem byłbym w stanie to uchwycić. Słońce cały czas jeszcze schowane za chmurami, ale mam nadzieję, że chmury przejdą do zachodu słońca. Natomiast tam Lochnagar i ten drugi szczyt, na który wchodziliśmy, całe są pod mgłą. Mam tylko i ta mgła idzie na dodatek w tym kierunku. Mam nadzieję, że jest to taka przelotna chmura, że nie przykryje nam wszystkiego i załapiemy się na zachód słońca. Patrzcie na te widoki. Coś pięknego. A tymczasem dochodzimy na trzeci szczyt na dzisiejszej trasie. Ogólnie jest nieco lżej, bez plecaków. Zostawiłem w plecaku drona, także niestety pięknych ujęć tego oto widoku nie będzie, ale nie mamy też za bardzo czasu. Robi się coraz później, chcielibyśmy się rozbić jeszcze w miarę, w miarę przyzwoitej godzinie, a jest już godzina prawie ósma wieczorem, a oto on, Carnan Staganmore, czy jakoś tak. A tu te metalowe części, co widzicie, na przykład ta i te, co tutaj leżą, to są części, to są części samolotu, który rozbił się na tej górze. No i to są tutaj szczątki tego wraku. Z tego co wiem, to te części tego samolotu są tutaj porozrzucane na całym zboczu. Tutaj kolejny kawałek. No i plecaki z powrotem na plecach. I uderzamy w stronę ostatniego dzisiaj szczytu. O tam.
I oto i on, czwarty szczyt. Na razie obchodzimy go dookoła. Gdzieś tam za nim znajdziemy miejsce, żeby się rozbić. Rozbijemy się, coś zjemy i już na spokojnie, na lekko sobie wejdziemy na górę. Niestety znowu naszły chmury. osiemnaście i pół kilometra w nogach. Cztery munrosy zrobione. Także najwyższa pora, żeby się gdzieś rozbić. Dobra, mamy miejscówkę na dzisiejszy biwak wieczorny. O, dobra, nic. Pora się rozbić, coś zjeść i wypić jakąś herbatę. No i wejść na ten czwarty szczyt dzisiejszy. A tam w oddali widać piąty i ostatni, który zrobimy jutro rano. No i potem już będziemy schodzić. Tak jak mówiłem, w tej chwili mamy niecałe dziewiętnaście kilometrów w nogach, więc jutro zostanie nam, przypuszczam, że około dwunastu, może trzynastu. No i tak, biwak rozbity. Pojedliśmy i idziemy zdobyć czwarty dzisiaj szczyt. Zresztą dużo do zdobywania tutaj nie ma, bo jest dosłownie koło nas. No i jak sami widzicie, niestety szkocka pogoda jest nieprzewidywalna. Według dwóch zaufanych prognoz pogody wieczór miał być słoneczny, ale niestety nasz, naszła mgła i widoków nie ma. No i oto munro numer cztery dnia dzisiejszego. Czwarte i ostatnie. No i tak, posiedzieliśmy chwilę na szczycie. Liczyłem na to, że może jednak się rozjaśni. Jak widzicie, momentami te chmury przechodzą, trochę się rozjaśnia. No ale na żadne widoki już dzisiaj nie ma szans. Dlatego zwijamy się. Zwijamy się do namiotu. Ciepła herbata i do spania. A jutro wstajemy na wschód słońca. Zobaczymy, czy, czy ta mgła się trochę oczyści, czy będzie tak samo rano. Do zobaczyska.
Jest za piętnaście szósta rano. No i tym razem pogoda nie zawiodła. Elegancko. No i dzisiaj z rana na spokojnie. Już po śniadaniu. Teraz kawka. No i zaraz zwijamy ten biwak. I lecimy dalej. Lecimy na piąty szczyt, który tam widać. I później z powrotem na dół. No i tak, obóz zwinięty. Jest parę minut po siódmej i ruszamy w dalszą trasę. No i ostatni szczyt, ostatnie munro na trasie. Munro numer pięć. Broad Cairn. Pogoda jest doskonała. Słońce jest coraz wyżej, zaczyna się robić coraz cieplej. No i teraz będziemy schodzić na dół i mamy jeszcze jakieś, myślę, że około dziesięć kilometrów do końca trasy.
Już się idzie trochę lepiej, trochę wygodniej. To ostatnie kilkaset metrów było po takim gruzowisku takich dużych kamlotów. Niektóre z tych kamieni są ruchome, a idąc z dużym, ciężkim plecakiem bardzo łatwo stracić równowagę na takich ruchomych kamieniach. Dlatego to tempo jest niestety bardzo wolne. No i zostało nam w tej chwili około pięciu, może sześciu kilometrów wzdłuż jeziora Muick, tej pięknej scenerii. Pogoda jest naprawdę super, jest gorąco. No i reszta spaceru będzie taka trochę nużąca, w pięknej scenerii. Jesteśmy w tej chwili na czterystu pięćdziesięciu metrach. Startowaliśmy z około czterystu, czterystu dwudziestu chyba, czy coś takiego. Jeszcze tam widzę po drodze będziemy musieli trochę znowu wejść pod górę, ale już niedużo.
Tak więc trasa powinna być całkiem łatwa. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i ode mnie na dzisiaj to tyle. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, rozważ to. Jeśli szczególnie jeśli takie filmy Cię interesują, będzie ich znacznie więcej. Bądźcie aktywni, ruszajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Siema.